Siemanko widzowie, dzisiaj do wygrania taki gloczek, żeby go wygrać czas na dodatek zostawić łapeczkę do góry, subskrypcję oczywiście dzwoneczkiem, na fioletowej platformie wpisać kodzik HOMEREK, no i pamiętajcie o haśle, który będzie w dalszej części filmu. Wyniki z ostatnich oczywiście odcineczków będą dopiero za tydzień, jak poschodzą te wszystkie skiny z Tribana. Pozdro. Siemanko widzowie, w kolejnym odcineczku dzisiaj nie bez powodu mamy taki balans, mianowicie w dolarach, bo zobaczę, czy to mi się nagrywa, bo będziemy polować na kostkę dla was oczywiście na rozdanie. I muszę po prostu mieć tutaj, żeby wiedzieć, co będę mógł wrzucić. I bez swojej gadki. Przechodzimy na 3 albo 5, 4 case battle. Zaczynamy oczywiście od standardowej. 3 graczy za 500 dolarów. I robimy to na takie skrzyneczki. Czekajcie, źle kliknąłem. Dobra. 462, 3 graczy. Dwa losowe boty Fine i Bati, które przechodzą do kolejnej case battle. No i jest pierwszy mocny start, zobaczmy, co tu będzie. AWP Smoke za 200 dolarów, więc nie jest źle. To jest około 1000. Dobra. Tutaj gówno niestety. Tu fajny survivalek. Nie powiem, że nie, no ale to jest zwykły tryb przypomnę, więc my tu musimy mieć jak najwięcej, a na razie mamy jak najmniej. I bardzo możliwe, że to przegramy, bo tu rękawice za 400 spadły. Musielibyśmy trafić Lightning Strike'a, żeby to wygrać. A niestety trafiamy tylko Hyper Bestię, więc kopiuję bitwę. Robię teraz inne skrzynki. 5 raczej jokerów będzie po 200, coś w tym stylu, myślę. Albo zróbmy to tak. O, 921 nie będzie. Bati i Fine. No i nadzieję, że którąś z tych bit uda się wygrać na tym klasycznym trybie. Mam jeszcze dwie próby. I fajnie było jednak coś wygrać, nie? Jakąś fajną kostkę, że wam tu rzuci na rozdanie. Byłoby po prostu pięknie. O, takiego skeletonika może. No zobaczymy. Jest nadzieja na to są rękawiczki. Na te rękawiczki chuja nam dadzą. Ale ten talonik prezentuje się naprawdę świetnie, więc fajnie było, jakbyśmy to wygrali. Teraz jeszcze kałach za 600. Jest bardzo możliwe, że to będzie nasze. Jeśli nic tu się nie zjebie. No już mamy tą wygraną, pewną. Nie ważne, co się stanie, wygraliśmy. Pięknie. O to chodziło. Jeszcze tutaj może ten kałaszek Lit Muzeo albo coś, jakiś fajny skinek, jakaś fajna kostka. Jest jeszcze ten sztylecik za 400. No dobra, zostawmy to na razie. I przejdźmy do kolejnej bitwy teraz na Underdogu. I teraz inne skrzynki dajmy sobie. Nie te co tutaj, tylko trochę inne, bo to było to, no to zacznijmy od tej. Za tysiaczka. Underdog. No i oczywiście do Underdoga najmocniejsze boty. Przynajmniej w teorii najmocniejsze. Zobaczmy. Tu jest naklejka, to mi nie jest potrzebne. Wpada, tu jest chyba jakaś droga za stówę, ale to i tak jest mało. Uj, taka M9 siedzi naprawdę strasznie. Niestety nie wpadła. Tu jest Desert Hydra do trafienia, tu jest Baskill, a tu jest Huntsman of Fate. Ciekawe, czemu tak mało tylko. To nieopłacalna jest w ogóle ta ostatnia skrzynka. No ale dobra, zobaczmy.
Na razie mam najwięcej, więc chociaż tyle dobrego, bo to są naprawdę tragiczne dropy. No i tutaj wszystko zadecyduje, chociaż nie, w sumie nawet nie było jak zadecydować, bo to już była bitwa przegrana. No i robimy ostatnią. Miejmy nadzieję, że teraz uda się coś wygrać, bo te były naprawdę słabe te rzuty. I dajemy tak, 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 tak. I zostaje nam 200. Chyba nas stać, czy nie? Braknie 2 dolarów. No to czekajcie, już sprzedam coś tutaj nawet za te 10, żeby mieć i zrobić po prostu inną case battle. 3 under. Joker od najtańszej. Wy w ogóle widzowie, jak chcecie wygrać skiny stawki, znaczy skina bardziej stawki, napiszcie w komentarzu. Czekajcie, ja nie te skrzynki chyba teraz dałem, co miałem dać. Czy mi się coś popieprzyło? Nie, to, to, to i to miało być, tak? Nie, czegoś brakuje, kurwa. Chyba nowe skrzynki jakieś doszły, bo tego nie było, mi się zdaje. Miało być to i to na pewno. Dziwne bardzo, no ale dobra, mniejsza. A wy w ogóle jak chcecie widzowie wygrać właśnie skin stawki? Skina, kurwa, cały czas mi się myli. Napiszcie, czy u was cały czas pada śnieg, bo u mnie to bez przerwy, nie? Napiszcie, jak to właśnie u was wygląda. Damy sobie nitro. I dodatkowo, czy macie jakieś buty na zimę? Czy chodzicie w takich jak w lato, w jesień i tak dalej? Bo ja będę szczery, chodzę normalnie w Air Force'ach, ale jest kurwa mega ciężko, więc nie polecam. Ale pizda teraz z tymi skrzynkami, no nie dało nic. Może taki butterfly? Albo ten karambit? Nie ma, a szkoda, takiego butterfly jeszcze nigdy nie rozdawałem, a fajnie było go rozdać. Więc zaraz jeszcze podejmiemy jedną próbę takiej case battle na underdogu. Na razie jest tragedia. Oj, fajny skeleton, nie powiem, że nie. O kurwa. No takiego bym mógłbym rozdać, ale jeszcze niestety to nie jest ten moment. Więc tego sprzedajemy. To też, to też, te rękawiczki zostawię, to sprzedam. Dobra. Czekajcie, to pozbędę tych, co mi nie są potrzebne. Których i tak nie będę wrzucał, to na razie zostaje, bo jeszcze muszę wybrać co. I zrobimy jeszcze jedną taką case battle na dwóch graczy, decydującą. Damy tą skrzyneczkę taksi, bo ja chciałbym tego rozdać, tego butterfly'a, więc damy aż 5 razy. Desert Eagle, nie, może nie. Glovesy też nie, Nightmare Joker nie będzie, Tiger Joker i Buzzer Blade, dobra, takie coś. Losowy bot, dało Stevie'ego, lecimy, zobaczmy, kto to wygra. Dobra. W ogóle, czy tu nie zrobiłem przypadkiem jakiegoś cięcia? Nie, wszystko jest git. Fuel Injector za 400 dolarów, czyli około 1600 zł, naprawdę mocno.
Dobra, zobaczmy, co tu wpada. Może w końcu jest Butterfly. Proszę, żeby to była moja bitwa. Proszę, żeby to była moja bitwa. Dobra, kolejny Jester. Kolejny Butterfly. No ja pierdolę, jak pięknie. Nie wiem, czemu ten jest droższy. Mimo że wygląda gorzej, ale to chyba przez stan mi się wydaje. No chociaż to jeszcze wszystko się może zmienić, widzowie, nie? Ale mam nadzieję, że ja to wygram. Bo wystarczy, że wpadnie Lead Museo, jest pograne. Miejmy nadzieję, że nie wleci. Teraz fajny jeszcze bajonet dla nas za 450. No naprawdę się ładne skiny powpadały. O Boże, nie. Nie może dać teraz tego Lead Museo. Jest AWP Fade, więc mamy to prawdopodobnie. Chociaż nie. O kurwa, 50 dolarów. I nie wiem. No i przegraliśmy to ostatecznie. Ja pierdolę, no. Gdzie jest ta Taxi Joker skrzynka? Ona tu przed chwilą była. Ja ją muszę znaleźć. Ja nie odpuszczam. Muszę mieć tego Butterfly'a. Ja nie trafię go pewnie teraz jak na złość. Kurwa. Dobra, na razie to zostawię, bo nie wiem. To i spróbujmy jeszcze raz. Może siądzie tym razem, nie? Kurwa, fajnie by było, bo chciałbym jednak tego Butterfly'a wam tu rozdać. A nie chcę też drugiego podejścia robić do tego odcinka, żeby wam pokazać prawdę, jak to wygląda. Dawaj, kurwa, no. Co za jebany syf. Spowolniony, może to teraz. Daj tego Butterfly'a, no jest na niego 5%. No kurwa, był piętro wyżej, nie? A za ten milion punktów jeszcze coś da się odzyskać? Za milion gówno. Glovesy jedynie mogę spróbować otworzyć. Glovesy dostajemy za 60 dolarów. No to zajebioza. No dobra. Nie pozostaje mi nic innego po prostu. Jak dorzuci wam, widzowie, tego pięknego talonika. Zobaczę, czy jeszcze mogę to? Też mogę. To czekajcie, a ile jeszcze mogę dorzucić? Czy jeszcze to mogę? Nie, tego nie mogę. No to te dwa wam dorzucam. Od 4,50. Rękawiczki, jak widzicie. I bardzo fajny, kurwa, talon. To nie jest Factory jak wszystkie poprzednie skiny, ale myślę, że i tak będziecie zadowoleni. Zróbmy, że od 15:30, możliwe, że dopiero ten filmik wleci. Dobra. I tutaj też 15:30. No i cóż, widzowie, powodzenia. Zmieniam oczywiście tutaj teraz walutę, żebyście wiedzieli co i jak. Ten jest warty 3400, a to jest warte 750, czyli łącznie wychodzi...
4. Kurwa, nie umiem liczyć. 4200, tak? 4200. Dziwne, że nie mogę tego dorzucić. Bo wcześniej mogłem 4600 dorzucić, chociaż no. No dobra, mniejsza. Najważniejsze jest to, że za 18 zł w tym momencie macie do wygrania aż 8 kos, rękawiczki i wszystko tu łącznie jest warte ponad 20 tysięcy. Więc używajcie kodziku HOMEREK, próbujcie swojego szczęścia, bo sporo osób spróbowało, niestety jeszcze do nikogo nie spadło, a tu są naprawdę przemocne noże. No najtańsze tutaj jest za 900 zł, nie? A najdroższa za prawie 5 koła. Dzięki za dzisiaj, do następnego filmu, na razie.